Witamy serdecznie wszystkich widzów i zapraszamy na dzisiejszy mecz. To spotkanie komentować będą dla Państwa Dariusz Szpakowski i Jacek Laskowski. Przed nami pierwszy pojedynek dwumeczu w fazie pucharowej. Pogoń Szczecin zmierzy się z Dynamem Zagrzeb.
Gdy patrzymy na notowania przed tym dwumeczem, to drużyna dzisiejszych gości niewątpliwie jest zdecydowanym faworytem do awansu. Ale to może być atutem gospodarzy. To nie na nich ciąży presja. Oni mogą, a nie muszą. Stać ich na niespodziankę. Natomiast obie drużyny na kapitalne widowisko.
Możemy teraz przyjrzeć się, w jakim ustawieniu zagra dziś Pogoń Szczecin. Trener zdecydował się wystawić dzisiaj jedenastkę w ofensywnym wariancie. Ustawienie 4-5-1.
Strefa defensywna i środek pola są mocno zagęszczone, a zatem liczy się ochrona własnej bramki i neutralizacja ataków rywali. Jednak dwaj wysunięci ofensywni pomocnicy powinni sprawić, że napastnik nie będzie osamotniony.
Ustawienie drużyny przyjezdnych na Państwa ekranach. Wyjdą na boisko czterema obrońcami i pięcioma pomocnikami z osamotnionym snajperem na szpicy.
No, przy takim ustawieniu napastnicy drużyny przeciwnej mają bardzo mało miejsca. Muszą nieustannie szukać dobrej pozycji i twardo walczyć z obrońcami i grającą głęboko linią pomocy.
Dąbrowski, Ricardo Nunez, Adam Frączak, Igor Łasicki, Ricardo Nunez i piłkę przejmują rywale.
Ciekawe, jak to rozwiąże. Zobaczymy, co teraz zrobi. Adam Frączak. Jacku, wszyscy zastanawialiśmy się, jaki jest sens wystawiania gracza tego formatu poza jego optymalną pozycją, ale wszelkie wątpliwości zostały chyba rozwiane.
Tak, i tutaj właśnie widzimy inteligencję zawodnika, który w takiej sytuacji zamiast polegać na wyćwiczonych schematach, musi się przystosować do nowego miejsca na boisku. Ale gdy ktoś rozumie taktyczne implikacje swojej pozycji, to nie ma z tym problemu.
Drygas. Dobre podanie za plecy obrońców. Zacentrował, teraz tylko dobrze uderzyć. Niestety strata piłki. Drygas. Co teraz zrobi? Jest niepilnowany, do niego piłka. Gol! Mamy pierwszą bramkę w tym meczu!
Miejmy nadzieję, że na jednej się nie skończy. W końcu kibice zapłacili za bilety, żeby obejrzeć jak najwięcej goli.
Świetnie sobie poradzili i znakomicie skierowali piłkę w siatkę. Piłka leci w pole karne, przepiękna bramka.
Prawda, ale najpiękniejsze było to precyzyjne dośrodkowanie.
Co za główka, kapitalna bramka, znalazł się w idealnym miejscu.
Wielokrotnie powtarzałem, piłkarz też musi pracować głową.
Gracze Pogoni prowadzą w tym spotkaniu. Igor Łasicki. Dobrze rozwija się ta akcja. Dośrodkowanie na środek pola karnego. Spalony! Szkoda tej szansy.
Ależ pech spalony! A byłaby taka piękna okazja do strzału. I to w takim momencie.
Dąbrowski. Igor Łasicki. Dąbrowski.
Igor Łasicki. Mogą zdeprymować przeciwnika tym długim rozgrywaniem, bezbłędnym. Teraz na pewno! Ależ elegancka interwencja bramkarska, skutecznie neutralizująca zagrożenie.
Oczywiście tego się wymaga od golkipera, aby bronił takie strzały, ale teoria nie zawsze przekłada się na praktykę. Brawo!
Piłka z rzutu rożnego leci w pole karne i piłka wybita za linię końcową. Będziemy mieli rzut rożny. Z rożnego, krótko, do czekającego kolegi. Dobrze to wygląda, choć rywale naciskają. Nie zmusił teraz bramkarza do wysiłku. Z takiej odległości mógł pokusić się o trudniejszy strzał.
Rzeczywiście znalazł się w dobrej sytuacji, ale nie wykończył jej tak, jak powinien.
Zaczyna to wyglądać ciekawie. Ach, ślizg. Adam Frączak. Ruszył do przodu całkiem udanie. Spalony. Zawodnik zbyt szybko ruszył do piłki. Ricardo Núñez. Bardzo ładne podanie. Piłka za plecy obrońców. Ależ ma refleks. Bardzo dobre zachowanie bramkarza w sytuacji sam na sam. Nie wystraszył się napastnika.
To raczej napastnik sam się przestraszył. Moment zawahania i było po sprawie.
Krótko rozegrali ten rzut rożny. Bramkarz nie miał większych problemów z tym strzałem. Ricardo Núñez. Tylko jedną bramkę oglądaliśmy w pierwszej połowie. Przed nami druga połowa tego meczu.
Za to zagranie sędzia przyznaje rzut wolny. No tak, sami państwo widzieliście, po takim uderzeniu nie może nawet powiedzieć, że było blisko.
Tę główkę oczywiście odnotujemy w statystyce strzałów, ale trudno mówić o jakimkolwiek realnym zagrożeniu. Natomiast zawodnik może się usprawiedliwiać, że był naciskany przez rywala.
Ricardo Núñez. Drygas. Może dośrodkowywać. Ma dobrą okazję do strzału. Nie ma zagrożenia, bramkarz nie miał większych trudności. Rzymskie Lazio potwierdziło swój najnowszy transfer, o którym było głośno w ostatnich dniach.
Kwota odstępnego nie jest znana, ale nowy nabytek na pewno bardzo się klubowi przyda.
Sędzia nakazuje paskudne wejście wślizgiem. Nie zdziwię się, jeśli zakończy się kartką. Arbiter nie wahał się ani chwili i sięgnął po żółtą kartkę.
A faulujący przyjmuje karę spokojnie.
Co teraz wymyśli? Tej interwencji wyręczył bramkarza. Drygas. Mogą teraz zaskoczyć obronę szybkim wyjściem. Przedarł się przez obronę. Świetne, prostopadłe podanie. Utrzymuje się przy piłce, szuka szansy. Zagrał w pole karne, ma tam kto uderzyć na bramkę. Brawo, ładna, co najważniejsze, skuteczna parada bramkarza.
Był na posterunku, miał obronić to uderzenie i obronił. Oby więcej takich udanych interwencji.
Czyste zagranie, przejmuje piłkę. Zobaczmy, co zrobi. Teraz na pewno! Koniuszkami palców sięga tej piłki. Za moment wznowią wrzutem z autu. Mogą ich teraz skontrować. Ricardo Núñez ma teraz sporo miejsca na skrzydle. Prostopadłe podanie, będzie groźnie. Gol! Kolejny do kolekcji, mają już dwie bramki przewagi.
Nie jest to może jeszcze pewne zwycięstwo, ale coraz bardziej się do niego przybliżamy. Tak trzymać!
Dzisiaj pokazuje nam prawdziwą piłkarską klasę. Ma na koncie już dwie bramki. Spójrzmy na tego gola z innego kąta.
Trener zadowolony, że jego drużyna kontroluje przebieg meczu.
Doczekaliśmy się drugiej bramki w meczu. Jest 2-0. Jeszcze 20 minut tego meczu przed nami. Niestety strata piłki.
Szczecinianie wyraźnie są częściej przy piłce w dzisiejszym spotkaniu, co przekłada się na rezultat w tym spotkaniu. Odbierają rywalom piłkę, sami długo się przy niej utrzymują i naprawdę wiedzą, co z nią robić. Jeśli tak dalej pójdzie, rywal nie będzie miał już nic do powiedzenia.
Drygas. Może coś z tego będzie. Adam Frączak. Co teraz zrobi? Okazja na dośrodkowanie. Może spróbować uderzenia na bramkę. Jest! Tak jest! Gol! Świetnie! Naprawdę kapitalnie to zrobili. Jest dzisiaj w wyśmienitej strzeleckiej formie. Trzeci już raz, tak, tak, trzeci raz umieszcza piłkę w siatce. To jest jego dzień, to jest wielki moment, to jego trzeci gol w tym spotkaniu.
No i chyba zostanie dziś zawodnikiem meczu. Realizator pokazuje reakcję trenera. Jest wyraźnie dumny z postawy swojej drużyny w tym meczu.
Najwyższa pora, by po utracie kolejnej bramki rywale się obudzili. I tak oto tracą piłkę. No i końcowe 10 minut tego spotkania. Drygas. Niezwykle niebezpieczna sytuacja. Ricardo Núñez. Tak, to jest bramka.
Najlepszy dowód, że kiedy stracisz piłkę, warto od razu doskoczyć do rywala. Cała drużyna skutecznie uniemożliwiła rozpoczęcie kontrataku, odzyskała posiadanie i zakończyła to wszystko celnym strzałem. Takie akcje jak ta można z przyjemnością oglądać wiele razy. Zawodnik znakomicie wyczekał, ustawił się do tej centry i w końcu uderzył piłkę bez przyjęcia. Ten wolej na pewno będzie kandydował do grona najpiękniejszych bramek minionego tygodnia.
No i będzie zmiana. Mecz powoli dobiega końca, ale dla jednego z rywali sprawa nie wygląda zbyt różowo. Już blisko pola karnego. No, nic z tego nie będzie. Drużyna przeciwna odebrała piłkę. Jest dobrze ustawiony. Co zrobi? Próbował, ale nie udało się. Zobaczymy, co teraz zrobi. Wrzuca na środek. Jest bramka! Proszę tylko spojrzeć na tę radość kibiców na trybunach.
Widać wyraźnie różnicę klas w tym meczu. Doliczony czas gry, a oni ponownie umieszczają piłkę w siatce. Można to oglądać i oglądać. Świetne dogranie do zawodnika. Ten nie daje piłce dotknąć murawy i z woleja pokonuje bramkarza. Takie zagrywki nie biorą się znikąd. To rezultat zgrania i wielu godzin współpracy na treningach. Wystarczy popatrzeć na minę trenera. Wie, że mają ten mecz w garści. Może być naprawdę zadowolony z postawy zespołu.
Niewiele czasu do końcowego gwizdka sędziego. Nie widzę szans na zniwelowanie tej różnicy bramkowej. Sędzia kończy mecz gwizdkiem, który gdzieś ginie pośród okrzyków radości na trybunach. Gospodarze wygrywają pierwsze spotkanie dwumeczu, przez co w rewanżu będą mieli ułatwione zadanie.
Po takim spotkaniu można złapać wiatr w żagle, Darku. Nieco za wcześnie, by...
Drygas. Co teraz zrobi? Jest niepilnowany, do niego piłka. Gol! Mamy pierwszą bramkę w tym meczu!
Miejmy nadzieję, że na jednej się nie skończy. W końcu kibic.
Mogą zdeprymować przeciwnika tym długim rozgrywaniem, bezbłędnym. Teraz na pewno! Ależ elegancka interwencja bramkarska, skutecznie neutralizująca zagrożenie. Bardzo ładne podanie, piłka za plecy obrońców. Ależ ma refleks, bardzo dobre zachowanie bramkarza w sytuacji sam na sam, nie wystraszył się napastnika.
Arbiter nie wahał się ani chwili i sięgnął po... Brawo, ładna, co najważniejsze, skuteczna parada bramkarza.
Był na posterunku.
Gol! Kolejny do kolekcji, mają już dwie bramki przewagi.
Nie jest to może...
Okazja na dośrodkowanie. Może spróbować uderzenia na bramkę. Jest! Tak jest! Gol! Świetnie! Naprawdę kapitalnie to zrobili. Niezwykle niebezpieczna sytuacja. Ricardo Núñez! Tak, to jest bramka!
Najlepszy dowód, że kiedy stracisz piłkę, warto od razu doskoczyć do rywala.
Zobaczymy, co teraz zrobi. Wrzuca na środek. Jest bramka! Proszę tylko spojrzeć na tę radość kibiców na trybunach.